Hmm. Fajne widoki. Wow, to coś wodospad? Nie, to już myślałem, że to wodospad jest. Wow! W sumie to możemy postrzelać z konia, ale trochę ostrożniej. Oż ty dziadu, do konia będziesz strzelać? Okej, pozbieramy sobie. Ciekawe, czy na koniu można zbierać. Oj. Oj. Oj, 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 oj. Świetnie. Aha, jesteśmy tutaj, okej. No to jeszcze nie jest najgorzej.
Apaches. Renegades, probably.
Zabijemy ich jeszcze raz. No patrz. Biedaczka. Wow, mój błąd, mój błąd. No. Biedaczka, co? Aha, ta, okej. No biedaczka, no. Co zrobisz? Dobra. Biegniemy dalej. Dalej. Biegnij tym szybciej, no. Okej, tu już mamy pierwszych tych dziadów, co mnie zabili. Od tyłu. Od tylca go wziąłem. A, żeż nie trafiłem. Bardzo ładnie. Zapiszę. Jeszcze tu gdzieś powinien być jeden, o ile dobrze pamiętam. Bo mnie właśnie ten gościu zabił. O, ale można zbierać y, te wino z, wino z konia. Ciekawie. Okej. Tu. Dobra, niech se tam idź, idziemy dalej. A strzelaj se cię gdzieś. No tak, autozapis w najlepszym momencie. Dobra, pobiegamy sobie jeszcze. Oj, nie pobiegamy sobie. Dobra. A nie, że się schował za kamieniem. Nie ruszaj się. No. No i wyruszył się w najgorszym momencie, no świetnie. Kurde.
Wow, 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 wow. No i co teraz, co? No pięknie, świetnie. Świetnie. Gdzie jest ten mój snajperski cel? W sumie łuk to nie snajperka, no ale... To nie zmienia faktu, że spieprzyłem sprawę. No ale dobra. Save był blisko, więc dużo nie straciłem. Okej, jest blisko, można go spróbować zdjąć. Ej. A, został w rękę, no co za... Okej. I teraz ty, chłopcze. Bardzo ładnie. Ehm, chyba musimy iść najpierw w lewo. Oj. Coś spadło. Najpierw tutaj na górę, żeby chyba tą farmę zobaczyć. Tak właśnie. Tu jest ta farma tej Molly, tam się musimy dostać. Więc biegniemy. Okej. Oczywiście Indianie, no bo nie wiem w ogóle po co my tutaj. Ops, nie wyszło. A nie, trafiłem go. Oż ty dziadu. O ty wredny. O, no i widzisz, było denerwować. Dobra. Weź se to. On ma chyba pistolet, weź se drugiej ręki, będzie ci się przyda. No patrz, musi zejść. Okej. Ej, zostaw tego konia, nie pij go po dupie, no. Dobra. Save. Szybki. Okej, hop, jest. Biegniemy dalej. No ja to zawsze muszę, wiem kiedy zapisać się, kurde. pięć sekund przed, pięć sekund przed autozapisem. Tak, pamiętam, że jak pierwszy raz to grałem, kilka razy tu zginąłem. Więc nieciekawie będzie. Dobra, konia to zostawię. A ja się próbuję trochę po nich podkraść. Co mi pewnie i tak nie wyjdzie. Okej, mam. Jest, trafiłem. Dobra, jeden z głowy. Zostało chyba jeszcze trzech albo czterech. Nie widzę, czy ktoś jest za nimi. Okej.
No aż wejdź tam. Oj, ja nie wiedziałem, że jestem aż tak blisko nich. Myślałem, że jeszcze jedna górka mi zostanie. Ech, i moja orientacja w terenie. O jest, ale... No, gościu też nie ma cela. Więc mi się poszczęściło chociaż raz. No w sumie nie wiem, czemu tyle razy zginąłem wtedy. Jak pierwszy raz to grałem. W sumie to mam. Wow, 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 wow. Dobra, już nie będę leciał po tego konia, skoro mamy go tutaj nowego. Świeżego. Okej. Aha, zapiszę sobie. Świetny moment do zapisu. Coś się dzieje właśnie nade mną. Wow, wow, wow. Jeszcze mi konia przegniecie. Co mnie... Nie, myślałem, że ktoś do mnie strzela jakieś już mam. Z widy. Ło, Jezus Maria. Aha, coś mi się wydaje, że będę musiał zejść z konia, bo nie zmieści się. Właśnie. Ej, nawet, nawet na koniu, pod koniem się nie zmieści. Znaczy nawet bez konia się nie zmieści. Ach, to co lubię najbardziej, czyli wspinanie się. Hurra. Oj, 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 no świetnie. Ops. Dzień dobry. Jak tam? Mm, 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 tak. dwudziesta trzecia godzina robi swoje. A gdzie ja jestem? Aha, przy tej lawinie, okej. Wow, wow, wow. Okej, to mamy jakiegoś Indiana, ale pamiętam, tak. Bum. Okej, no i co ja mam teraz zrobić? Skoro jak ja się tu wspin-, wspinam, to tam jest pełno Indian. Okej, spróbuję to zrobić jakoś szybko. No i wejdź tu.
Aż cholera. Okej. Trójka, trójka, schowaj się gdzieś, schowaj się gdzieś. Fuck. Trafiłem? Nie widzę, nie widziałem przez te krzaki. O, tu ktoś jeszcze jest. Oj, dwadzieścia jeden życia, dwadzieścia jeden życia. Niedobrze, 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 niedobrze. Już. Cholera jasna, no. Że więcej tych Indiańców się tam nie dało, że nie ma się gdzie skryć. Cholera. O Jezus, no. Dobra. No, nawet ładnie, okej. Ej, no, wskocz tam. No, patrz, co za... <laughs> Co za idiota, dobra. Skoczysz tam. No. Okej. Teraz muszę obmyślić jakąś taktykę, bo... Hmm. Okej. W sumie to nic wartościowego nie wymyśliłem. Dobra, tam jedziemy. No zmień te... No. Czyli, że lepiej mi wychodzi, jak nie myślę. Tak. I co? No, mam tu zjechać po prostu. No, trzeba było trochę bardziej uważać. Ale okej, o to chodziło. Ale ja teraz nie mam konia. O, słyszę wilki. Wow, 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 wow. Ajajajajajajajajaj. Jeszcze jeden.
Przy okazji dziękuję użytkownikowi, który podał mi myśl, żeby zabijać je biczem. Bo znając mnie, to ja bym je z pistoletów walił, przy czym zmarnował sobie yy, prawie całą amunicję. Jeszcze nie, nie trafiając przy okazji tyle razy, że nie wiem, ja bym chyba teraz około kilku punktów życia. Teraz w sumie też nie jest to zbyt duża liczba, pięćdziesiąt pięć. No i co, Indianiec, no i co z tego? Indiańca nie widziałeś, daj spokój. Okej. Co on robi, przepraszam bardzo? <laughs> Chwila, chwila. <laughs> Co on grzyby zbiera, czy... Co ty, gościu, robisz? Chwila. Skapnij się, że tu jest. Nie. Nie wiem, czy on się do czegoś szykował? Liczył, że ktoś tam do niego przyjdzie, czy grzyby zbierał, czy nie wiem, co to jagody może, nie wiem, co tu może rosnąć. Dobra, nieważne. <laughs> Ale fajnie to wyglądało. Wow. O jest. Au, wow, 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 jeszcze to. Żyje jeszcze, no patrz. Okej, z głowy. Save se. sto życia, czyli nie muszę nic zbierać, chociaż chwila, przydałyby mi się naboje do tych. Mam ich tylko siedem, plus te, które już są w tym, w pistoletach. Ale oni ich nie posiadają, więc musimy iść dalej z łukiem.